Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony oczywiście Go Gamers, Martix i aggiee.
Witamy, witamy. A to jest weekend z odcinkami
Dokładnie w dzisiejszym odcinku jest chowany. Mamy tutaj siedmiu uczestników.
Wczoraj był top model, więc jak ktoś jeszcze nie oglądał, to obejrzyjcie.
Jeśli... Tak, wczoraj był top model, <laughs> a u nas był niedawno.
Dokładnie.
No to co? No to przedstawcie się po kolei. Pierwsza osoba.
Po kolei, pierwsza osoba.
Intel.
No, pierwsza osoba Intel, kolejna osoba.
Intel-gracz, dobrze. Kolejna osoba.
Siemka, jestem Oleko. Dzień dobry.
<laughs> Dobra, Oleko, kolejna.
Witamy, kolejna.
Siema, siema, jestem Trzmiel, Eluwina.
Nowa osoba na naszym kanale, taka.
Dobra, kolejna osoba.
Jak ty mrówka jesteś.
Dokładnie.
Um, siema, jestem...
Kolejna osoba.
No, jesteś Kruksooon, no.
Mój tu oparty.
Kruksooon jest.
<laughs> Kolejna osoba.
Kolejna.
Siema, jestem DominikHyper.
Witamy.
Dobra, teraz Bila.
Kolejna osoba.
Siema, ja jestem G T F WiexA.
Większa X.
Wieksa i Wieksa przygotował mapkę na top model.
Tak, tak. Znaczy nie, Dominik.
Wczorajszy. I ostatnia osoba.
WiexA czy Dominik?
Hobby Dark, a jest.
Hobby Dark, okej. No i co? No i będziecie się chować, nie?
Oni się chowają, my ich szukamy. Ile mają na schowanie się?
trzy czterdzieści pięć
Minutę?
Minuta, minuta.
jest, więc
Dwie minuty.
No to minuta.
dawajcie do trzy czterdzieści cztery. Dawajcie, dawajcie, chowamy się, chowamy.
Chowajcie się.
A my będziemy zaraz was szukać.
Ej, ale nie...
A my sobie potańczymy, nie?
A tylko w domku?
Yy,
Domek i posesja.
Nie, na posesji domek.
domek i posesja, dawajcie, żeby było ciężko.
Śmielu, gdzie się chowamy?
Liczymy na was.
Ej, tam ja tu znam wszystkie kampy, także mnie nie znajdziecie.
Jesteś nowy na naszym kanale, to zostaw subeczka.
Dokładnie.
A ja umiem parkura.
Dobra.
My potańczymy z Ecchi.
Ale w realu.
<laughs>
Pamiętajcie, jesteście nowi.
Ej, kto chce ze mną iść do kampy? Ej, czy
Dawajcie.
Ja...
ty chcesz iść ze mną?
Subka i łapkę w górę.
Ja, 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 ja.
Jeszcze trzydzieści sekund, trzydzieści sekund. Wytrzymamy, tańczy... My tańczymy jeszcze trzydzieści sekund. Aggiee, dasz radę?
Tańczymy trzydzieści sekund.
Jeszcze dwadzieścia pięć.
Tak.
Ej, ty!
Ej!
Ej!
Nie.
Ej, ty! Ej, chodź, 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 chodź!
No tu...
Chodź!
dziewiętnaście sekund, osiemnaście.
dwadzieścia sekund.
Śmielu, pan!
piętnaście sekund i zaraz szukamy.
Weź broń, weź broń.
<laughs>
Czekaj, ja mam pomysł, ja wiem, gdzie pójdę.
Ej, bo ja się zbugowałem.
O nie, osiem sekund. Uwa...
Nie patrzcie, nie patrzcie! Nie patrzcie, co ja robię.
pięć sekund, cztery, trzy,
pięć sekund.
Nie patrzycie w sumie na mnie.
dwa, jeden. Aggiee, chyba to czas. <laughs>
Chyba czas, tak. Muszę przestać tylko tańczyć.
To idziemy, chodź. Ale nie możesz przestać tańczyć.
No właśnie. Dobra, szukamy.
Razem czy się rozdzielamy? <laughs>
Kampę.
Ej, dobrze, że tu budował...
Razem chyba, nie? Będzie lepiej.
Ej, ktoś leci w ogóle. Ej, kto tam na dachu wylądował?
Poczekaj na mnie.
Widziałem cię. <laughs>
Dobra, to pomału. Poczekaj, Martix. Pomału.
To chodź. Ej, jest...
Znajdziemy nie było.
Czekaj. O nie, będzie ciężko, ale damy radę może, Edgy.
Ciężko, bo duże, ten, duże polonia, a siedem osób.
No, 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 ale o to chodzi, o to chodzi.
O to chodzi, żeby było ciężko.
Na pewno się... Widzę, że...
Ej, tu znam wszystkie kampy, jestem w takiej kryjówce, że mnie nigdy nie znajdziecie.
Kurczę, chciałabym mieć taką willę.
Siema, Intel! <laughs> Tak myślałem, że ktoś tu się ukryje. Tutaj, za tym.
Prawda.
Intel.
A, za tym. Dobra, to Intel znaleziony.
Bo tak pomyślałem, że...
Jeszcze tylko sześć
Nie...
Ja mam taką kampę, że nikt mnie nie znajdzie.
osób.
O nie.
Ile będzie rund? Ile będzie rund?
Zobaczymy.
E, chyba jedna, bo myślę, że długo wyjdzie.
Zależy ile będzie, a ile wyjdzie właśnie, no, no.
Właśnie.
Tak myślałem, że nie będziecie się chować
Ale człowiek się zdąży szukać.
Trzmielu, Trzmielu, jak tam, Trzmielu, jak się trzyma?
prosto, ale...
Dobrze, w porządku.
Dobra.
Jakieś leci, zobaczę.
No zobaczymy, zobaczymy, kto tu teraz pójdzie na odstrzał. Ale chata w ogóle, fajna, fajne mieszkanko.
Ale chata jest świetna.
Nie pogardziłbym taką, nie powiem.
Oczywiście chat.
<laughs>
To wiadomo.
Dobra, może ktoś w W C się
Ej, tam mój
Jeżeli,
schował.
kolega ją robił.
jeżeli, jeżeli wygram drugi odcinek, to X D.
O. No, to będzie masakra, to będziesz
Nie pozwolę.
No, zobaczymy, zobaczymy.
mistrzem.
Dobra.
Ej, gdzie wy kurczę się skitraliście?
To było...
No, jedna osoba poszła, ale <laughs> z kolejnymi już jest problem.
No, cię, ciężej, nie?
No, serio. Ja nie wiem, czy oni w tekstury się wtopili, czy co?
Ja słyszę kroki, panowie.
Tak, pros... Musieli... Dobra, dobra. Tylko pamiętajcie, nie przemieszczajcie się, bo widzę, że ktoś tam coś chodzi.
Tak, tak, właśnie nie przemieszczajcie się, tylko bądźcie już w tych kryjówkach, co jesteście. Ej, my się rozdzieliliśmy i nie możemy znaleźć.
Hmm. Ej, masakra jest, aggiee. Dawaj, przeszukujemy dalej. Oni... Ej, ja myślę, że ktoś na dachu może być. <laughs> Tylko jak tam...
No, e, riftem chyba trzeba na dach, nie?
No właśnie, a ja nie mam rifta.
Też nie mam.
Ej, słyszeliście, jak tańczyłem?
O proszę. O mi trzmiel grubonie.
E, nie.
Bo ja ciągle tańczę.
Ej, widzę jedną osobę, ale nie mam rifta.
Się da.
To nie, to nie słyszałam jeszcze.
<laughs> O nie.
Masz kogoś?
Widzę, ale ja nie mogę tam dojść, bo rifta nie mam. <laughs> Jest problem. A tu się budować nie da. No nie.
Niech będzie, jak ktoś kogoś znalazł, to niech zejdzie.
Ja rifta nie używałem.
Jak ktoś kogoś znajdzie, to niech zejdzie sobie da.
No właśnie, to niech zejdzie może ta osoba, co już ją widzisz.
Nie wiem, przy kominie ktoś był.
A
Tak będzie uczciwiej.
ja nie używałem rifta.
<laughs> Ej, a nie ma ktoś rifta?
Jakiś człowiek, ale mnie zna...
O, masz rifta, Oleko, dzięki.
Oleko, dobra. O, Malita, no to poczekaj na mnie,
A ja rifta nie używałem, to jest
Skakuj tu!
poczekaj na mnie.
najlepsze, po prostu nie umiem.
Skakuj tu na tą ścianę, bo cię zauważę.
Ej, Oleko, serio, ty bez rifta to szacun dla ciebie.
Dobra, chodź, idziemy na górę.
Dobra.
Ja weszłem bez rifta, ale ja żyję. Ja żyję.
Dach, a potem drzewo.
Pamiętajcie, nie przemieszczamy się.
<laughs> No.
Tam, gdzie byliście, już bądźcie.
A to gdzie ja mam stanąć, bo ja żyję.
Ale kto żyje?
Dobra.
Ja żyję.
Ja też żyję.
<laughs>
No.
Oleko już nie żyje.
A ja żyję.
Dalej żyję, bo się odradzam.
A, dobra, spoko. Dobra, to okej, ale...
To ty już odpadasz.
No.
Tak, ale jak już jesteście, to się już nie chowajcie, żeby nie było, dobra?
Czyli Intel i Oleko. I jeszcze dalej. Ej, aggiee ich tu nie ma, ja nie wiem, jak oni się skitrali. Masakra to jest.
Ej, ja też, serio. Nie ma ich tutaj na górze? Nie ma, na dole też ich nie ma.
No. Zobaczymy.
Jaku.
Olko, co ty robisz?
Najwyżej parę osób wygra, no jak nie znajdziemy.
Nie, no musimy ten do końca szukać.
Ja jestem z Dominikiem Hyperem tak schowany, że nas nigdy nie znajdziecie.
Serio? Kto? WiexA? O nie.
Najwyżej będziemy przewijać na odcinku i będzie, wiesz, few moments later, nie?
<laughs> Tak. dziesięć minut później. <laughs> I będziemy szukać pół godziny, masakra.
Trzmielu, gdzie? Trzmielu, Trzmielu, gdzie ty jesteś?
Ej, ja się boję z dachu zejść, bo potem już nie wejdę, ale tu nikogo nie ma, no bez jaj.
A widzisz mnie? Ej, Jakub, widzisz mnie?
Ej, Oleko znaleźliście czy
Jest jeden
No nie ma.
nie?
sposób. Mnie znaleźli.
Matrix.
A jest jeden sposób na wejście na dach.
No.
Mam pytanie.
Jakub, Jakub,
Możemy zrobić tak,
No co to?
słyszymy tutaj, do tyłu.
że po tym chowanym mogę poprowadzić top model dla was o gifta?
Mm, zobaczymy, wiesz. Zobaczymy.
Okej.
Dobra, pomyślimy nad tym.
Zobaczymy. Pomyślimy, ale dzięki za propozycję, WiexA. My tu szukamy dalej. A dobra, Oleko.
Jejku, ale ich nigdzie nie ma.
No wtedy, bo wtedy ja wstawiam
Ile mamy osób jeszcze? Pięć?
Mogę powiedzieć, jak się wchodzi na dach.
tego gifta.
No jeszcze yy, brało udział, czekaj.
No to możemy dać
No.
Yy,
I ja też będę oceniał jak coś.
Edzi, są, Intel jest czy nie ma?
Dobra.
Bo jest, było dziewięć osób na kreatywie, a jest osiem.
No, jestem, bo zabiłaś mnie.
No bo Intel mnie obserwuje.
Czekaj, siedem, sześć, czyli cztery osoby yy, są schowane.
Spoko. Nie, yy, dwie osoby znaleźliśmy, czyli jeszcze...
No tak, Edgy, ale dwie znaleźliśmy i, i my jesteśmy dwoma, więc...
Ej, Hyper, nie ruszaj się, bo bo on ma kroki odpalone.
Więc zostaje cztery z ośmiu. Wiesz, o co chodzi, Edgy?
Ale nie, bo było dziewięć osób bardziej, sto pięć musimy znaleźć.
Zabiliście, dlatego.
A, bo jedna uciekła gdzieś, dobra, bo jej nie ma...
Tak, jedna nam uciekła.
Ej, czy ktoś jest na drzewie jakimś? Przyznajcie się.
Nie, po prostu zabiliście mnie. Dlatego jest osiem.
No właśnie, zabiliśmy Intela.
Ale, wiem, ale Oleko się odradzał. Aha, dobra, już wiem, dobra. Ej, ktoś tu jest.
Znaleźć ciężko
Razem. Ja jestem
Ktoś tu
znaleźć.
jakimś bokiem.
jest, ale... Ktoś tu jest, ale gdzie?
O Matrix.
What? Ej, to jest masakra.
No dobra, wiem, wiem co zrobić.
Wy zbagowaliście to.
Matrix, jesteś niedaleko nas.
Tu gdzieś?
Powiadaj.
Nie no.
Nie działa.
Ej, kurde, no ludzie, gdzie wy jesteście?
Ej, nawet odwróć się nie działa.
<laughs> Ej, tu nie weszliście, bo tu się nie da wejść.
Chodź tu!
O kurde. Ej, ktoś tu jest?
O, widzę kogoś.
To ja.
Ej, jakby ktoś tu się schował, to by była masakra. <laughs> To to jest w ogóle nie do znalezienia. Edgy, ja tu jestem.
Ty już odpadłeś, nie?
Edgy, patrz gdzie jestem.
No ja już odpadłem.
Dobra.
Edgy, patrz gdzie jestem.
No.
Ogarniasz?
A, no, ej, serio.
Mega kryjówka tam jest, ale dobra.
Ja po tych skaczę i szukam.
Mam nadzieję, że... Po czym ty skaczesz? A, dobra.
Ja wam, ja wam coś powiem, ja wam coś powiem, ja wam coś
Po płotkach.
Nie, ty...
powiem. Przebiegli, przebiegliście po tym, pod czym ja się schowałem.
No, żarty sobie robisz, nie.
Nie, nie robię żartów.
Ty nie po...
<laughs>
Już tak się obsrałem, że już nie wiem.
Serio?
Nie mogę, gościu.
Tak.
Ej, to jest najgorzej, jak obok ciebie przebiegamy, a ty, a i nie wiemy, nie?
Serio?
Gdzie jesteś?
Obok mojej kampy przebiegliście nie wiem ile razy, więc.
Serio, hobby.
U mnie dwa razy.
Ej, ej.
O nie, najgorzej.
Nie, czekaj.
Gdzie wy możecie być? Ktoś na górze jest? Ej, ktoś jeszcze wyżej jest, L G.
Duże róże na dole. Coś tam.
Co jest?
Ja sobie strzelam po macku.
Daj spokój.
Dobra, to ja sprawdzę sobie face'a.
No, trochę to zejdzie
<laughs>
A.
chyba jeszcze.
Spoko, spoko. No nie.
Ja idę na Discorda.
<laughs> Ej, nie no, masakra aggiee to jest.
Ja też sobie wejdę na Discorda.
No.
<laughs> Spoko.
Dlaczego mam nadzieję?
Ej, ej, gdzie wy jesteście?
No. Ej, aggiee, to jest masakra. Ja myślę, nie wiem, bo oni są tak jakby pomiędzy y, parterem a dachem?
No, serio.
Nie wiem. <laughs> Pa
Tu jest spoko kampa, gdzie ja jestem.
Nie wiem, ale mają taką kryjówkę.
no w takich miejscach są.
Matrix, a co jak ktoś ma nagranie, jak kupuje z twoim kodem y, jakąś rzecz?
No to dobrze. To też możesz na Discordzie, jak się da. Nie wiem czy...
Bo wiesz, że ja już pięć rzeczy zakupiłem na twój kod, ja se zbieram do dziesięciu i wysyłam.
Wow, stary.
No proszę.
To fajne, super.
Chyba tu nikogo nie ma.
Ej, ale powiem ci, że jest problem, aggiee.
Ej, taka podpowiedź.
No.
Wy mnie om- ominiliście.
aggiee, jest problem, bo ja myślałem, że się łatwiej schowają.
Matrix i aggiee, mam do was pytanie. Bo zarejestrowałem się do Top Model o dwadzieścia tysięcy dolarów i o półtorej tysiąca y, pakietów startowych tym y, Slurp, nie? I mam pytanie, czy chcielibyście wziąć ze mną udział?
No.
Do trio?
To po odcinku pogadamy.
No, po odcinku, po odcinku wszystko, no.
Okej.
Trzmielu, ty nie ma... Trzmielu, ty nie masz...
Nie ruszaj się!
Eee... O, o, o.
Hyper, nie ruszaj się!
Co?
Ej.
Oni tu są!
Ty nie masz tego screena.
Ej, wydawało mi się, że kogoś widziałem, albo się, mi się
Mam, mam, spokojnie mam.
Tak?
pomyliło.
Ej, a gdzie ty jesteś? Poczekaj, idę cię znaleźć.
Tutaj, ale oni są tak jakby wyżej niż ja jestem.
Gra jest tak dobrze.
Ciut wyżej, ale...
A wyżej jesteś, dobra.
Ale jak tam weszli, no ludzie.
Ej, serio, jak wy tam...
Wy, wy znacie ten domek, czy co? Na wylot?
Ja znam tutaj wszystkie kampy.
Ja, pier- Ja nagrałem.
Aha.
Ja pierwszy raz tu jestem, jestem pierwszy raz.
Ej, kto? A, to był Olek na dachu. Oleko jest na dachu.
Nawet już ją Holm testował.
Ja teraz wyszłem.
No nie, ej, to wy za dobrze znacie.
Jakub, ej, widzisz ze swojej strony kogoś?
Dobra, czas na jakąś podpowiedź. Jesteście w domku czy na dworze? Gdzie mamy szukać?
W domku.
Na dworze, na dworze.
Co na dworze?
Matrix, ja z Hyperem jesteśmy w domku.
What?
Może na dworze, może...
<laughs> Może w domku.
Ja was wszystkich widzę, ale nie będę mógł.
Może w domku.
No Oleko, jaja sobie robisz, serio? I widzisz?
Oleko, serio?
To my chyba nie umiemy szukać. <laughs>
Nie, no daj.
Nie, po prostu Oleko widzi niki.
A, no w sumie.
A, bo...
Pro...
Kurde, sześć minut już szukacie prawie.
Dlatego.
Ej, aggiee, mam pomysł.
No, ej, serio.
aggiee, zmienię drużynę.
Ja nie mogę.
<laughs>
A zmieniamy drużynę właśnie.
Do pierwszej drużyny. Nie no, żartuję.
Nie, to nie będzie fair, ale...
<laughs> Żartuję.
Ej, a co, co by się stało, jakbym teraz sobie zmienił drużynę i pomógł wam szukać?
Ej, ja chyba... Z... Ja... Nie no, nie zrobię tego, Trzmielu, ja bym chciał do ciebie pobiec, ale nie.
No nie, ej, widzicie?
Ej, Oleko! Ej, Oleko! Czemu ty się przemieszczasz?
Ej, wywali was, jakbym teraz zmienił drużyny, czy nie?
Bo ja żyję.
Nie wiem, lepiej nie ryzykować.
Eee, no, nie wiem.
Znaczy umarłem, ale żyję, bo jestem...
A, dobra.
Ej, dobra, dwie osoby poszły szybko, ale...
Ej, Jakub, bo ja chcę zmienić.
No, ale reszta masakra.
No,
piętnaście minut już wybiło.
Dobra, szukamy.
Trzmielu?
Ej, Oleko z dachu coś widzi.
no.
Ej, jak tam na dach weszłeś?
Przewiniemy to po prostu do osób.
Co ty?
Będzie, będzie ten przyspieszenie w
Wszedłeś?
Mogę pokazać.
filmiku.
Proszę iść za mną.
Dobra.
I jaki zdrajca.
<laughs> Pokaż cheaty. <laughs>
Ej, Trzmielu, zaraz spadamy stąd.
Aha, po tym. Dobra. Dobra, dobra. A, dobra. I tutaj wskoczysz już? A, dobra.
Widzisz mnie? Trzmielu, widzisz mnie?
Tak.
To chodź do mnie.
No nie, ja nie mogę z nimi. Edgy, szukaj tam, szukaj wszędzie, gdzie się da.
No, szukam, szukam, szukam cały czas.
Strzelaj. Ej, gdzie oni mogli wejść? No ja cię kręcę, ludzie. Ja myślałem, że to będzie łatwiejsze, serio.
O!
Trzmiel jest...
Kogoś!
Ej.
Nie, Kruksona znalazłam.
Trzmiela
O nie, ej, a jak...
Trzmiela znaleźliście czy nie?
Ej, Edgy, ale jak Kruksooon, to Trzmiel też powinien być gdzieś w pobliżu, czy nie?
Nie, Boże, Trzmiel tak opluł właśnie.
Co?
Jeszcze trzy osoby.
Ale mi się
No.
Trzmielu was tak opluł, Trzmielu was opluł.
udało, wszystkie żywopłoty przeglądałam, mi się udało w końcu.
Ej, czemu opluł?
Ja się pobiegłem
Gdzie on jest?
Żywopłotek.
Dobra, y, jeszcze zostały cztery osoby. Jesteście w domku czy na dworze?
W domku.
Aha, ty się tu kitrałeś, dobra, prosta sprawa.
W domku czy na dworzu?
Nie, no nie mogę.
No to powiedzcie, czy w domku, żebyście mogli szukać.
<laughs> W domku...
Było na
Ja
Zagadkę logiczną, która podpowiada.
W domku.
Tak, matematycznie.
powiem wam tak.
W domku, dobra, to...
Ja i DominikHyper jesteśmy w domku.
No. Dobra.
Ja cię kręcę, jak was znajdziemy, to cud będzie chyba.
No, tam mnie też.
No, ej, serio, ale już jest coraz lepiej, nie?
No.
Dobra, ja idę, ja idę ze dwu na obiadek.
Dobra, smacznego.
Nie ma smacznego.
No to smacznego.
Smacznego. No nie. Ej, do wieczora nam zejdzie.
Kto tam strzela tam do góry?
Ale się znalezione.
Czas się na kreatywie skończy. Ej, tam jest Kruksooon sobie hasa?
No nie, trzy godziny, ale czas się skończył kreatywnie nam.
Nie. Kto tam hasa?
Ty nie zabiłeś jednej osoby chyba.
O nie, Trzmiel! <laughs>
Gdzie go znalazłeś? Gdzie ty jesteś? Poczekaj.
Na dachu jestem, on po sobie skoczył na drzewo. Co ty tak po drzewach skakałeś? <laughs> No właśnie, w Tarzana się bawiłeś, no nie.
A, jestem Tarzanem.
A to dopadliśmy Tarzana.
To jeszcze chyba
A, no dlatego mówiłeś, że może na dworze, może w domku.
Głosem.
No właśnie.
To rozumiem.
<laughs>
A to w domku byłem, ale na drzewie.
Ja widzę Hobby Dark.
Dobra, to zostały jeszcze trzy osoby.
Ej, to ile osób jeszcze? Trzy osoby.
Czekajcie, kto jeszcze został? Hobby Dark,
trzy
WiexA.
kto jeszcze?
osoby jeszcze.
Ja? Dominik.
Kiepska?
Dominik WiexA hobby.
Tak?
No, masakra.
Dobra, szukamy was.
Trójka najlepsza. Teraz masakra.
Jesteście w domku czy na dworze?
No właśnie. <laughs>
One są w domu, praktycznie obok
W domku.
Dobra, to w domu szukamy.
siebie.
Okej, dobra, spoko.
O, tam, ale nie, dobra, tam. Czy ktoś tu będzie?
Teraz
O, ktoś tam, ale nie, dobra, to Oleko był.
To jest Oleko, tak?
O nie, masakra.
Oleko, dobra. Zombie to Oleko, trzeba pamiętać.
O, tu też jest dobre, ale nie, tu by się nie weszło. Gdzie wy możecie być? Oni ja, jakoś nie wiem.
Ej, jak?
Śmieją się z nas. Przeszliśmy.
O, czekaj, tu jest jakaś ta.
Jak?
O nie.
Jak oni...
Ej, że nikt się tu nie schował.
Jak oni tam weszli?
No właśnie oni jakoś oszukali system. <gasps> Hobby Dark, ja pierdzielę.
Jak Zejść.
Ja, Edgy, chodź, ja go nie widziałem, tylko na ślepo strzeliłem, bez kitu.
Nie, stój tam, stój tam.
<laughs> Ej, chodź, Edgy.
Ale nie widziałeś mnie.
Ej, to teraz my jesteśmy Hyper, my jesteśmy top dwa.
Edgy, chodź. Patrz. Tu był. I wejdź ze mną, wejdź ze mną.
Błagam kampę, błagam.
I on był za obrazem, nie było go widać, jak strzeliłem, to dopiero.
Prawda, po prostu znali kryjówki, a my nie.
Ja, dobra.
Ale ja komp.
Dobra
Ogarniasz?
Ja nie znam.
kryjówka.
Ej, mistrzostwo, jak strzeliłem, bo to...
Dobra, finał. Został Dominik i WiexA, tak?
No, Edgy, patrz, widać mnie, nie widać mnie, nie?
Tak. Tak.
Oni są
Widzisz?
Ej, no, nie widać.
ob- obok siebie.
Masakra jest. Ej, hobby, szacun.
W jednej kryjówce muszę być.
Za kryjóweczkę.
W jednej kryjówce. Dobra, to was znajdziemy
To gdzie, gdzie
Dobra.
w końcu chyba.
hobby był?
Oj, nie, masakra gdzie był, człowieku.
Gdzie? A co, co zobaczę na odcinku?
No chodź. Dobra, na odcinku zobaczysz.
No, na odcinku będzie wszystko. Wszystkie kryjówki będą na odcinku.
Dokładnie, ej, dobra.
Jestem ciekaw.
Możecie mnie szukać. Ja mam czas.
Dobra, idziemy po was. WiexA, idziemy po ciebie. <laughs>
Nie, to jesteś Oleko, tak?
Może na obiadek pójdę w tym czasie.
Dobra.
Ja, ja, ja. Tak, tak, dobra.
WiexA, Dominik, idziemy po was.
Jak tam wbiłeś?
<laughs> Tylko jak oni, oni tak wbili w jakąś miejscówkę, to jest masakra, więc Edgy.
Stąd wyjść.
Wow, tu jest dobra kryjówka, wow.
Co Edgy?
Serio. Chodź tu zobaczyć kryjówkę.
Bo... A gdzie jesteście?
Oj, powiem ci, że
Tutaj jest świetnie.
Edgy ciężko będzie dojść.
O, a to jest piękne.
Ciężko będzie jej... No to dobra, to ci kiedyś pokażę.
No to pokaż, no. Bo to na, naokoło domu muszę iść, teraz to szukajmy ich, bo...
Nie, to spoko, na spokojnie, szukamy ich.
No pokaż, gdzie ta kryjówka?
Tutaj, patrz. Wchodzisz, yy, ten, kucasz i masz.
Co?
A, albo tu.
No.
Łazienka.
What? Ej, ja w życiu nie widziałem czegoś takiego, co?
Ktoś mówił łazienka, to ja szukam łazienki.
A to oni specjalnie ten domek wzięli. <laughs> Do takich kryjówek właśnie.
No ten domek jest niesamowity, no serio.
W łazience nie jesteśmy.
Zawiedzieli.
Czyli, że oni są w jednym pomieszczeniu i w łazience.
O, ej, czyli to nie może być aż tak ciasne, bo musieli się we dwójkę zmieścić.
No właśnie.
Wow, my tu mamy pomieszczenie na...
<laughs> Parę osób.
Ole komp!
Parę osób.
Ole kompo!
O kurde.
Yeah.
Na trzy kratki.
<laughs> O kurde, ej, ja nie mogę.
To jest. Oleko, Oleko potrafi wszystkie kryjówki.
Co? Ej, Edgy, tu nawet jest w szafie dziura na tyle.
Serio?
Ej, nie, to jest chore. Patrz, Edgy, tutaj <laughs> można wbić. Po tym kwiatku.
Ło.
<laughs> O, ja cię kręcę.
Ej, nie no, super jest ten dom, serio.
W łóżku też.
Taki chowany to ja rozumiem.
W łóżku też.
Ej, nie no, geniusz. Ge Gdzie w łóżku?
W łóżku też jest dziura.
O kurde.
O tu, tu też jest.
Ej, nie no, patrzcie ludzie, pamiętajcie.
Kurczę, tu ich nie ma, a myślałam.
Widzowie z odcinka, polecamy ten domek do chowanego.
Ej, o kurde, oni tu byli obok nas.
Ej, dobra, tutaj coś jest. Oni w taką jakoś...
Ale tu ich nie widziałam.
Matrix.
Oni w taką szparę, no.
Matrix. Matrix, wiecie, wiesz, że byliście obok nas?
Serio?
No.
Ale
Martix, a nie
Dobra,
kiedy?
Matrix.
dobra, ja wiem gdzie są, ale nie, po, nie powiem.
Nie gadaj, nie gadaj.
Kiedy byliśmy obok was?
Kiedy właśnie?
No przed chwilą!
Czyli tu.
Ja wiem, ja wiem gdzie są, ale nie powiem.
No spoko, <laughs> tylko gdzie?
Ale chodzicie sobie.
Też, też wiem, gdzie są.
W domu.
A ja wiem i powiem, oni są w domu.
No nie, w tym domu, dobra. O, ale podpowiedź, dzięki.
No, w domu to ja wiem, że
Chyba znajdziemy za tą podpowiedź. <laughs>
W pierwszym piętrze, o, już.
No nie. <laughs> Właśnie gdzieś tu są, no ale...
pierwszy dniu.
Hmm.
Ja nie wiem, gdzie jest do tego wejście.
Ale są skubańce, mają taką kryjówkę.
No, ej serio. Za dobrze znają ten domek.
Ja tu znam wszystkie kryjówki.
No właśnie, i to jest problem. <laughs>
O, ale kryjówka!
Że my nie znamy, nie?
O, o ale kryjówka.
No właśnie, ale to jest tym fajniejsze w sumie, bo dłużej szukamy.
No.
Jaka kryjówka.
Jestem ciekawy, kiedy nas znajdziecie.
Ale
Ej, nie mogę.
Tak dwie godziny później. <laughs>
Ja i tu jest, nie no, tu jest wszędzie.
Dobra, na pierwszym piętrze są, to już mamy ograniczone.
tu też jest.
Ej, szukaj każde łóżko, każdą szafkę, aggiee.
Wszędzie.
Ej, nie, masakra jest. <laughs> Ja tu strzelam.
Kolor.
Ja mam czas.
O kurde. Co? <laughs> Siemanko. <laughs> Ale kryjóweczki. Nie no, masakra to jest.
A znalazłeś ich? Nie.
Nie, ale kolejna kryjówka fajna.
A, myślałam, że ten.
Ej. <laughs> Nie no, masakra. Dobra, czekaj, bo się... O, dobra. <laughs> O nie!
Siema!
Znalazłeś? Gdzie? Pokaż.
Ale tam Oleko wbił.
Je, je.
Tutaj, aggiee. O nie.
Gdzie?
O nie.
Przepraszam.
Pokaż mi, Oleko, pokaż mi, jak tu wejść.
aggiee tutaj, chodź.
Ja tu wbiłem, przepraszam,
A, tutaj.
Ja cię kręcę.
wiecie, ale ja tu wbiłem.
Aha, dobra.
O nie. Ej, mistrzostwo.
I kto zajął pierwsze miejsce?
No dobra.
No co no.
No tak czy siak, yy, Dominik i WiexA wygrali chowanego, nie?
Oboje, oboje.
No, Dominik WiexA. Trzeba zapisać, zakręcić dla nich.
Ale gdy, ej, a jakbym tu nie wszedł, to byście widzieli to? Jakbym tu nie wszedł?
No po jakimś czasie pewnie byśmy tu znaleźli, nie?
Nie wiem, no ja teraz wszystkie dziury prze... Czekaj, to...
No teraz wszystko już patrzymy.
Znaczy w sumie jakbyś nie wszedł, ja widziałem od góry, że to jest takie nierówne.
Ja tak patrzę. Może to będzie w ścianie.
Powiem wam tak, w obrazach są kryjówki niektórych.
I możliwe. Co? Ja cię kręcę.
No, patrz, yy, Oleko, wejdź tu i tu jest kryjówka.
Masakra jest. No. Ej, dobra, aggiee, no to co?
No, daleko właśnie.
No to gratula- gratulacje wygranym.
No to właśnie, to my kończymy odcinek, także gratulujemy wygranej, dziękujemy wszystkim, co wzięli udział w odcinku.
Gratulacje. Kończymy odcinek i dzięki. Dokładnie. Dziękujemy wam, co wzięli udział.
No i jeżeli wy chcecie wziąć udział w odcinku, to subskrybujcie nasz kanał, łapkujcie, no i następnie będziecie wy.
I może w kole wy...
Ciekawe, gdzie wy się schowacie.
Dokła- dokładnie, może w kole wygracie.
Oczywiście
Łapki w górę, subskrypcja i polecamy ten domek, bo jest genialny do chowanego.
A jak?
No i co? Widzimy się na...
Tak, zdecydowanie.
Dajcie, ko- dajcie kod do tego, do opisu.
No, widzimy się na kolejnym odcinku i live'ie.
jak graliście na to się
Spoko.
Na razie, cześć, pa pa.
Trzymajcie się. No, cześć, pa, pa.